Piotr Wójcik, dzień dobry, zapraszam na program W pigułce, skrót wiadomości Medexpressu. Ustawa o Krajowej Sieci Onkologicznej została podpisana przez prezydenta. Głównym celem nowych przepisów jest zapewnienie każdemu pacjentowi, niezależnie od miejsca zamieszkania, równego dostępu do koordynowanej i kompleksowej opieki onkologicznej. Jak wskazał Andrzej Duda, prace nad kwestiami związanymi z usprawnieniem ochrony zdrowia w zakresie leczenia chorób onkologicznych prowadzone są od początku jego prezydentury. Senat odrzucił ustawę o jakości w opiece zdrowotnej i bezpieczeństwie pacjenta. Stanowisko w tej sprawie poparło pięćdziesięciu senatorów, czterdziestu trzech było przeciw, a jedna osoba wstrzymała się od głosu. Zastrzeżenia do ustawy przedstawiła w debacie przewodnicząca Komisji Zdrowia i sprawozdawczyni ustawy senator Beata Małecka-Libera. Jak mówiła, dokument jest niespójnym zlepkiem różnych niepowiązanych ze sobą przepisów. Stanowi też kolejny etap centralizacji służby zdrowia. Jak podkreśliła, druzgocącą opinię o ustawie przedstawiło Senackie Biuro Legislacyjne, według którego budzi ona zasadnicze zastrzeżenia natury systemowej i konstytucyjnej, a na tym etapie procedowania ustawy nie jest możliwe ich usunięcie. Jak mówiła senator, krytyczną ocenę o ustawie przedstawiły też środowiska lekarskie, medyczne i pacjenckie. Stanowisko to podzieliła większość senatorów. Mamy bardzo dobry standard leczenia zwyrodnienia plamki związanego z wiekiem, jednak w jego ramach leczonych jest najwyżej trzydzieści procent osób chorujących na postać wysiękową. Reszta pacjentów po prostu ślepnie, mówi Małgorzata Pacholec, prezes Stowarzyszenia Retina A M D Polska, komentując wnioski płynące z najnowszego raportu o tej chorobie. Jak dodaje, potrzebna jest przede wszystkim wczesna diagnostyka. Okazuje się jednak, że na konsultacje trzeba czekać nawet pół roku. Trzy nagrody o łącznej wartości dwustu tysięcy złotych trafiły do laureatów trzeciej edycji konkursu Huawei Startup Challenge. To twórcy innowacyjnych rozwiązań, które mają szansę zrewolucjonizować ochronę zdrowia. Zwycięskie projekty dotyczą monitorowania bezdechu sennego, diagnostyki uszkodzeń mięśni dna miednicy, do których może dojść podczas porodu, oraz rozwiązania, które może znacznie skrócić czas potrzebny na opracowywanie nowych leków. Więcej o tym piszemy na medexpress kropka p l i również tam więcej informacji ze świata medycyny i ochrony zdrowia.